Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
To czwartkowy poranek Radia Fiat, a w studiu dzisiaj Dawid Wygas, Dziennik Zachodniej Telewizji Orion. Dzień dobry. Witam, Dawidzie. Słyszymy się? O, dobrze, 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 dobrze.
Słyszymy się, słyszymy się, teraz się słyszymy już tak.
Teraz się słyszymy. Yy, dzisiaj będziemy rozmawiali oczywiście o sporcie i pozwoli, że dzisiaj sobie podsumujemy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Yy, jakbyś tak ocenił z punktu widzenia, może nie dziennikarza na początek, a kibica, to jaka była skala emocji w Częstochowie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Tak od jednego do dziesięciu, jakbyś powiedział.
No myślę, że spokojnie byśmy mogli oscylować w okolicach dziewięciu, bo tak naprawdę brakło sukcesu Włókniarza Częstochowa do tego, żeby była pełna dycha, ale Mistrzostwo Polski Rakowa Częstochowa, no to zawsze taki wytrych, powiem, dziennikarski, komentatorski, kibicowski, że jakby ktoś powiedział piętnaście lat temu, że Raków Częstochowa w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie mistrzem Polski, to większość z ludzi, którzy by usłyszała tą opinię, raczej oddelegowałaby nas na wizytę u specjalisty niż na to, że tak się stanie, więc no to pokazuje, jak, jaki, jak można tak powiem, drogę przebył Raków Częstochowa w perspektywie tego, co było puentą Marka Papszuna w roku, w maju roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Mhm.
Z drugiej strony spojrzymy na te sukcesy, no to też warto wspomnieć na pewno zespół Exact Systems Hemarpolu Norwida Częstochowa, który awansował do Plus Ligi, gdzie mm, nie był faworytem, to był nieoczywisty y, tak naprawdę też awans, zważywszy na to, co się działo na początku sezonu.
Nie był faworytem w tym play-offu w ogóle, tak. No ale zważywszy na, na, na sam przebieg play-offów, to też można powiedzieć, że to właściwie cuda, no bo to był mecz przegrany e, u siebie z Wrocławiem, tak, na początku, później e, był nie najlepszy e, mecz, to już ten stricte e, finałowy z drużyną, która była pewniakiem właściwie do awansu. No i co? I się udało.
Udało się, y, natomiast to też y, warto wspomnieć o pracy całego klubu, bo począwszy od tego okresu przygotowawczego i sześciu kolejek Piotra Gruszki, gdzie po trzech zwycięstwach i trzech porażkach został zwolniony, to też nie było oczywistą decyzją, nie ma co się oszukiwać, natomiast potem ta seria Leszka Chudziaka, o której warto wspomnieć, która tak naprawdę nakręciła ten zespół i pozwoliła mu myśleć i marzyć o tym awansie, bo to też nie było nawet oczywiste w skali marzeń. No i też myślę tutaj czynnik związany z, ze Światową Organi- Organizacją Siatkarską F I V B, gdzie skróciło się e, tą rywalizację, bo chodziło o czas przygotowań do sezonu reprezentacyjnego i skrócenie rywalizacji z trzech, do trzech z meczów do trzech zwycięstw do dwóch zwycięstw. I tak naprawdę bardzo szybko się zweryfikowało i to było, myślę, handicapem dla zespołu z Częstochowy. I tutaj też rozmawiając nawet z Leszkiem Chudziakiem, on wspomniał, że na pewno jakaś przesyłka pamiątkowa by się przydała zostać wysłana do organizacji hmm. siatkarskiej. No i patrzymy na Włókniarz jako ten zespół in minus w perspektywie tego ubiegłego roku, ponieważ no, zapowiedzi były szumne, walka o Mistrzostwo Polski na dwudziestolecie od ostatniego tytułu, no ale jak wiemy, już praktycznie w połowie sezonu mieliśmy, mieliśmy wrażenie, że medal będzie sporym sukcesem, a i tego medalu nie było.
Także nie miałem takie wrażenie, że Włókniarz jedzie swoim tempem, tylko że to tempo takie nie za szybkie.
No niestety, raczej lekko spały na starcie, a i w trasie nie za dobrze, no.
No były takie sytuacje, takie przestoje, gdzie w lipcu Włókniarz przegrał właściwie wszystkie lipcowe spotkania. No teraz było wiadomo, że to nie idzie w dobrą stronę, ale po kolei, no chciałbym, żebyśmy na początek jednak o tej piłce nożnej porozmawiali, bo, no bo sukces bez precedensu, do tego finał Pucharu Polski, super puchar przegrany w rzutach karnych, finał Pucharu Polski zresztą też, więc generalnie jest to najlepszy rok Rakowa Częstochowa w ogóle w historii tego klubu. Ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wiąże się też z odejściem Marka Papszuna przede wszystkim. No, to jest taki też wydarzenie właściwie bez precedensu. Trener, który robi takie sukcesy, który tak bardzo angażuje się w budowę tego, tej drużyny przez tyle lat, nagle zostawia ją na szczycie i odchodzi gdzieś sobie w cień.
To też jest taka nieoczywista sprawa, bo myślę, że o przyczynach tego odejścia wie tylko Marek Papszun i Michał Świerczewski, bo mówiło się dużo o tym, że Marek Papszun nie dostanie takich pieniędzy na transfery do klubu, jakie by oczekiwał po Mistrzostwie Polski. No i okej, taka była polityka klubu, która później zupełnie inaczej wyglądała w praktyce, bo się okazało, było mnóstwo y, nieoczywistych transferów, transferów zawodników nietanich, y, tak jak można wspomnieć na pewno na przykładzie Sonny'ego Kittela, który przyszedł za darmo, ale jego gaża y, pewnie miesięczna jest niemała i wielu oczekiwałoby od y, Niemca z polskimi korzeniami zdecydowanie więcej.
No właśnie, bo tych transferów było mnóstwo.
Natomiast y, ja jestem zaś tych kibiców, którzy wiedzą, czują, że Sonny Kittel mógł być dobrym piłkarzem, gdy dostał większy wymiar czasowy od Dawida Szwargi, a często było tak, że przez to, że ten specyfika tego piłkarza była taka, że nie do końca on lubi angażować się tak mocno w defensywę, jak to jest wymagane w Rakowie Częstochowa, no to tych minut było zdecydowanie mniej, a z drugiej strony mieliśmy straszny, straszną rundę Marcina Cebuli na przykład, czy Fabiana Piaseckiego, którzy tych minut dostawali więcej, a byli w zasadzie bezproduktywni, no ale pracowali w defensywie.
Tak.
To są takich rzeczy, o których teoretycznie, takie jest tłumaczenie przeważnie właśnie z okolic klubu, że oni pracują i wykonują tą pracę, którą nie widać tak namacalnie. Natomiast wracając do Marka Papszuna, no tutaj ta decyzja była nieoczywista i nieoczywisty był wybór jego następcy. Im dalej w las, tym więcej się mówiło o Dawid, Dawidzie Szwardze, natomiast moim takim cichym faworytem to był Jacek Magiera, który później bardzo mocno wybronił się w Śląsku Wrocław i teraz pokazuje jako lider po rundzie jesiennej ze składem zupełnie nieoczywistym na pozycję, którą zajmuje, że też pewnie by sobie to poradził. No i cała też praca Dawida Szwargi w okolicach w jesieni i europejskich pucharów, bo
Tak, no ale Śląsk Wrocław ma Erika Exposito, którego nie ma Raków, no.
no właśnie, to jest to też, że my gramy bez napastnika. Moim takim cichym marzeniem na rundę wiosenną jest powrót Iviego Lopeza i spróbowanie zagrania taką trójką w ofensywie, która jest nieoczywista i myślę, że nawet nie mieści się w głowie.
Czyli Ivi Lopez na dziewiątce.
Ivi Lopez na dziewiątce i Sonny Kittel z Johnem Yeboahem na dziesiątkach.
No to jest ciekawe. Gdybyś miał wyróżnić jednego, no może dwóch piłkarzy Rakowa Częstochowa za ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to kogo byś pokazał?
Przede wszystkim bym wyróżnił dwóch piłkarzy i być może te wybory są nieoczywiste, ale wyróżniłbym za całokształt Tomasa Petraszka, bo to też była piękna puenta tego, jak od drugiej ligi do Mistrzostwa Polski. Mimo że nie był postacią yy, tą czołową, natomiast na pewno był postacią czołową w szatni. I tego trochę wydaje mi się, że zabrakło na jesień w europejskich pucharach, yy, szczególnie przy tych kłopotach defensywnych. No i drugi piłkarz, który według mnie był takim mózgiem operacji, to jest Zoran Arsenić. To jest zawodnik, który też przychodząc do Rakowa nikt nie myślał, że on będzie miał taką pozycję, jaką ma. Trzeci w kolejności na pewno Fran Tudor, bo to jest też piłkarz, który jest zawodnikiem mogącym grać na każdej pozycji, kiedy jest taka potrzeba.
Mhm.
Myślę, że byśmy go ustawili na dziewiątce i też by się nie spisał gorzej od Piaseckiego czy Zwolińskiego. Więc y, to jest taka trójka piłkarzy, których bym wyróżnił za ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i też warto powiedzieć o tym, co nawet rozmawialiśmy o, na, przed anteną, przed wejściem na antenę, że Michał Świerczewski spuentował projekt, który zapowiedział na słynnej prezentacji na promenadzie imienia Czesława Niemena. On pokazał schodkowo, jak to ma wyglądać. No i większość kibiców, mimo ogromnej sympatii do niego, pewnie na początku też nie do końca wierzyło w to. No ale koniec pokazał, że jest biznesmenem nie tylko w świecie biznesu, ale też w świecie sportu i że jak się zrobi tą korporację i ona będzie odpowiednio zarządzana, odpowiednio funkcjonować, no to koniec końców puenta jest taka, że sukces jest w Częstochowie, mimo że no Raków nie jest takim dużym podmiotem w porównaniu na przykład do Legii Warszawa czy Lecha Poznań.
Dobrze, twoim zdaniem, Dawid, tak na koniec, kończąc temat Rakowa Częstochowa, gdyby w pełni zdrowy był Ivi Lopez, gdyby obrona się nie posypała, w pełni zdrowy był Zoran Arsenić, to Raków Częstochowa byłby w Lidze Mistrzów, czy nie?
To jest trudne pytanie, natomiast dwumecz z Kopenhagą pokazał, że Raków nie był daleko od tej Ligi Mistrzów, bo skoro Kopenhaga, grając w grupie z Bayernem Monachium, Galatasaray i Manchesterem United, wychodzi z grupy z drugiego miejsca, no to tutaj trzeba powiedzieć, że ogromne chapeau bas dla e, tego, co zrobił Raków w eliminacjach Ligi Mistrzów. Natomiast też trzeba powiedzieć jedną rzecz, że to był też czas, gdzie jeszcze cały czas w tym klubie, w tym zespole było D N A Marka Papszuna. Im dalej w las, im więcej pracy wykonał Dawid Szwarga, to no sami czasami też narzekaliśmy na to sposób, w jakim styl gra w tych europejskich pucharach Raków Częstochowa.
Tak, no i w obronie też nie najlepiej, no bo jeżeli przegrywa się na przykład z Lechem Poznań jeden do czterech w Poznaniu, no to, no to świadczy to o tym, że ta obrona nie do końca funkcjonowała, przynajmniej w tym meczu, jak należy.
No, najlepszy, najlepszy cytat będzie z rozmowy Dawida Szwargi z Kamilem Grabarą, że Kamil Grabara powiedział, że jeśli w końcówce tego meczu rewanżowego z Kopenhagą by bardziej przycisnęli, to my nie umiemy bronić, a Dawid Szwarga mu odpowiedział, a my nie umiemy atakować. No i to jest chyba najlepsze podsumowanie tego, tych y, dwóch meczów z Kopenhagą.
No i właśnie. Yy. Dobrze, drugi sukces dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w częstochowskim sporcie to oczywiście awans do Plus Ligi Siatkarzy. Już mówiliśmy, że to nie taka oczywista i niełatwa sprawa była, natomiast warto też pamiętać o tym, co drużyna na jesieni zrobiła w Plus Lidze, bo wygrać z osłabionym, co prawda, i troszkę w kryzysie wicemistrzem Polski w Kędzierzynie, no to, no to jest nie byle co.
Na pewno to było coś, co wielu sympatykom częstochowskiej siatkówki spowodowało łezkę wokół, bo doskonale pamiętamy czasy A Z S-u, A Z S-u, dokładnie tak, dokładnie tak, święta wojna słynna i tu też pokazuje, że jest jakieś tam nawiązanie, jak się wygrywa w Kędzierzynie, jak to jest klub z Częstochowy, to na pewno serce rośnie.
Tak, a, a z Z D S-u i mecze w Kędzierzynie to były święte mecze, tak.
Zwycięzca też Ligi Mistrzów ubiegłorocznej, warto o tym wspomnieć, więc to na pewno ogromny sukces. Nie spodziewałem się Norwida aż tak punktującego w rozgrywkach Plus Ligi. Natomiast to też jest zespół, yy, który jest nieoczywisty, bo radzi sobie doskonale w tych meczach, w których teoretycznie nie powinien sobie radzić, typu zestawienie właśnie z Kędzierzynem, nawet osłabionym, z Lublinem w Lublinie, z meczu z Treflem Gdańsk yy, w Częstochowie. A w tych dwóch ważnych meczach, które tak naprawdę mogły już zamknąć yy, w ogóle jakieś dywagacje, chociaż i tak Norwid na ten moment dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent utrzymał się w Plus Lidze.
U, utrzymał się w Plus Lidze, tak.
Musiałby się stać jakiś kataklizm, szczególnie po tym ostatnim meczu Czarnych Radom, którzy przegrali w Lubinie i tak naprawdę zamknęli sobie drogę do szybkiego powrotu i walki do tego peletonu, żeby się podłączyć. No to mm, w tych meczach właśnie, w których teoretycznie te punkty powinno być łatwiej, ten Norwid miał większe problemy, być może większa presja, kwestia faworyta i tak dalej.
Może stresik troszeczkę, tak?
Natomiast im dalej w las, to widać, że ten zespół rośnie, natomiast to też nie może uspokoić działaczy w perspektywie kolejnego sezonu. Ta drużyna potrzebuje wzmocnień i to na wielu pozycjach, jeśli mamy myśleć o utrzymaniu w perspektywie kolejnego sezonu, gdzie spada więcej zespołów, bo się zmniejsza Plus Liga. Na pewno jest wymagane wzmocnienie na pozycji przyjmującego, na pewno jest wymagane wzmocnienie na pozycji rozgrywającego i na pewno też warto byłoby się zastanowić nad ewentualnym jednym wzmocnieniem na pozycji środkowego, przy założeniu, że Dawid Dulski zostanie na kolejny sezon, bo to jest też kluczowa postać, która na początku tej rundy nie była tym zawodnikiem, którego oczekiwaliśmy, kiedy on przychodził do Częstochowy, natomiast rośnie z każdym kolejnym meczem i myślę, że Częstochowa będzie miała w tym sezonie dużo z niego pociechy, a w perspektywie kolejnych lat Zawiercie i reprezentacja Polski.
Mhm. Ale warto pamiętać też, że ten okres transferowy w siatkówce jest taki, że no nie było w czym wybierać po awansie, tak?
Tak, tak, to
A teraz mamy styczeń i możemy już y, rozmawiać z y, zawodnikami.
No, może reprezentacyjnymi, kto wie.
To jest kwestia tylko i wyłącznie budżetu, jaki zaproponuje prezes Lesław Walaszczyk na następne lata.
No właśnie.
Natomiast co jest bardzo ważnym czynnikiem w perspektywie Norwida Częstochowa, to że jest moda, moda na siatkówkę w Częstochowie. Mimo tego, że przez lata tej siatkówki na najwyższym szczeblu nie było, to nawet te mecze o piętnastej czterdzieści pięć pokazują, że około półtora, dwa tysiąca kibiców przychodzi na halę przy ulicy Żużlowej, a przy tych kluczowych meczach, jeśli te terminy są dogodniejsze, to i tych kibiców jest zdecydowanie więcej, więc to jest taki czynnik, który pokazuje, że jednak nawet nie musi to być A Z S Częstochowa, żeby przyciągnął sympatyków siatkówki.
Tak jest. Mhm. No i pochwalimy jeszcze trenera Leszka Chudziaka. Nie wiem, w jaki sposób on motywuje swoich zawodników, ale robi to w sposób doskonały w tych ważnych spotkaniach, to na pewno.
To jest też kluczowa postać na pewno funkcjonowania klubu i też warto też nadmienić tutaj Rafała Sobańskiego jako kapitana, bo to jest też bardzo ważna postać, yy, która w perspektywie tego sezonu była zatrudniana jako atakujący.
Tak.
Natomiast ja już w połowie tego okienka transferowego powiedziałem, że zdecydowanie lepiej będzie, jak Rafał Sobański będzie grał na przyjęciu z tym swoim doświadczeniem plusligowym i tak później też się stało. I tu bardzo dobra decyzja, refleksja, bo w przypadku posiadania Dulskiego i Borkowskiego szkoda było któregoś z tych zawodników ograniczać i sadzać go na, na trybuny przy trzech atakujących.
Mhm. Włókniarz Częstochowa to jest twoim zdaniem rozczarowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Myślę, że ogromne rozczarowanie, bo na pewno teraz, jakbyśmy zapytali prezesa Świącika o to, jaki on ma nastrój po tym ubiegłym roku, to okazałoby się, że no pewnie powie, że no byli, były zespoły lepsze i tak dalej, będzie troszkę czarował, natomiast no, w perspektywie tego, jak ten sezon wyglądał, no to jest ogromne rozczarowanie, bo wszyscy sobie ostrzyli zęby po transferze Mikkelsena i Drabika na to, że ten zespół zrobi krok do przodu, a tak naprawdę bardziej to regresowało niż było progresem. Z drugiej strony, no Kacper Woryna, tutaj zawodnik według mnie kluczowy w tym, jak ta układanka wyglądała, bo no, po odejściu Rafała Lewickiego, powrocie tak naprawdę do Artioma Łaguty, no to Kacper Woryna nie był tym samym zawodnikiem, co wcześniej. Formacja juniorska, która no też yy,
Wydoroś-, wydoroślała i ta młoda nie dała rady tak do końca.
dokładnie tak, chociaż w perspektywie tego sezonu, gdyby seniorzy pojechali swoje, to, to i tak ta postawa formacji juniorskiej, mówię oczywiście o Kacprze Harkiewiczu i Kajetanie Kupcu, bo Franciszek Karczewski nie dojechał do Ekstraligi i to trzeba sobie powiedzieć yy, jasno i otwarcie.
Mhm.
Dlatego stąd to też wypożyczenie na ten kolejny sezon, bo Kacper Harkiewicz fajnie progresował, wiedzieliśmy, że to jest młody zawodnik, yy, Kajetan Kupiec też swoje jechał. Podobała mi się odwaga tych zawodników, która często na początku sezonu była później okupowana upadkami, natomiast oni się nie bali jechać i to jest taki klucz. Przede wszystkim to musi mieć żużlowiec w sobie, jeśli chce osiągać jakiekolwiek sukcesy. On się ma nie bać. No niestety, to jest taka specyficzna forma sportu, że tutaj ten układ nerwowy i kalkulowanie nie jest yy, dobre mimo wszystko, jeśli chce się jechać o coś więcej niż tylko być przeciętnym zawodnikiem ligowym.
Mhm.
Myślę, że teraz jest bardzo ważny sezon dla Włókniarza Częstochowa. Jeśli tutaj nie będzie odpowiedniego sukcesu, odpowiedniego wyniku, odpowiedniej liczby meczów, to po tym sezonie może być bardzo mocna i brutalna weryfikacja kadry zespołu. Wiemy o tym, że po tym sezonie kończy się kontrakt Madsenowi i mimo że on cały czas jest w czołówce yy, najlepiej punktujących zawodników ligi, to wielu kibiców już tak nawet często w takich rozmowach kuluarowych mówi, że może warto byłoby odświeżyć, spróbować znaleźć jakiegoś innego lidera, który będzie miał być może większe oddziaływanie na, na zespół pod względem całego zespołu, nie tylko indywidualnych osiągnięć poszczególnych zawodników. Z drugiej strony ja więcej oczekuję od Mikkela Michelsena, bo to jest lider, który powinien robić trójki, a nie dwójki. To też jest taki symptomatyczny przykład tego ubiegłego roku.
Właśnie. Właśnie.
No ale koniec końców yy, zrobiła się duńska enklawa we Włókniarzu, jest nowy trener. Jeśli tylko kwestie torowe zostaną w końcu ugruntowane, bo to jest bardzo ważny czynnik, bo nie chciałbym słyszeć argumentu, że znowu tor był taki, a nie inny, bo to jest najprostsza metoda, tylko że panowie potem jadą na Grand Prix i tam tor jest przygotowywany przez organizatorów i trzeba się po jednym, po dwóch biegach przełożyć i jechać swoje, jeśli chce się walczyć o największe sukcesy, więc no to jest tak, że żużlowiec ma ten handicap, że zawsze może te ręce umyć i powiedzieć, że to nie jest jego wina, że tak słabo pojechał, po prostu no, zaskoczył go tor i tak dalej, natomiast no, od tych panów, którzy zarabiają miliony złotych, to oczekujemy jednak stabilniejszej formy.
Tak jest, Dawidzie. Na zakończenie, bo już czas nas mocno goni. Kogo jeszcze wyróżnimy w częstochowskim sporcie? No, tenisistki stołowe chyba, tak? Bo to jednak wicemistrzynie Polski, jakby nie patrzeć.
Warto o tym wspomnieć i gra w europejskich pucharach jeszcze w tym sezonie.
Tak.
Na pewno tutaj ogromna praca Bebeto A Z S U J D Częstochowa. Myślę, że też warto wspomnieć o Skrze Częstochowa, bo był spadek z Fortuna pierwszej ligi. Natomiast no, tu też trzeba powiedzieć jedną rzecz. Brak infrastruktury stadionowej to jest bolączka klubów częstochowskich piłkarskich i to na pewno oddziałuje też na to, w którym miejscu jest Skra Częstochowa i pomimo tego spadku bardzo dobrze odnalazła się w rozgrywkach drugoligowych. Te sygnały, które docierają teraz po nowym roku, są niepokojące. Odejście Piotra Noconia, Adama Olejnika i Adama Mesjasza wskazuje, że się źle dzieje, a i pogłoski mówią o tym, że nie jest płacone na czas i to jest taki główny czynnik tego odmłodzenia szybkiego kadry zespołu z Loretańskiej.
No tak, jeżeli klub, jeżeli klub gra, gra bez kibiców, no to na czym te pieniądze zarabiać?
No niestety i warto też, myślę, wspomnieć o siatkarkach Silesii Częstochowa, które w rozgrywkach drugoligowych walczyły do końca o awans do pierwszej ligi, co też było troszkę taką historią jak Norwida. To był nieoczywisty moment, że one będą tak walczyć, zważywszy na to, że to jest klub stosunkowo młody. Natomiast tam działanie Kuby Kardyńskiego cały czas powoduje, że ten klub progresuje do przodu i liczę na to, że w perspektywie tego sezonu jako liderki rozgrywek drugiej ligi siatkówki kobiet będą walczyć o awans, być może skutecznie, bo też siatkówka kobieca pierwszoligowa byłaby y, warta uwagi w Częstochowie.
Tak, to jeszcze tylko od siebie dodam, że y, gratulacje moje dla pana Andrzeja Zaguły, jego młodych szermierzy, Szymon Wojciechowski między innymi srebrnym medalistą Mistrzostw Europy Kadetów, ale to nie jedyny sukces Szymona, więc gratulujemy. Dawidzie, na zakończenie twoje marzenia na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w częstochowskim sporcie?
No to na pewno w perspektywie Rakowa Puchar Polski top trzy to by było coś, co by mnie satysfakcjonowało w pełni. Nie mówię o Mistrzostwie Polski, bo wiemy doskonale, że ciężej jest się utrzymać na tym szczycie niż go zdobyć. W perspektywie Włókniarza medal będzie ogromnym sukcesem, jak patrzę na to, jak się układa Ekstraliga w tym sezonie i to nie jest oczywiste, że Włókniarz zdobędzie medal w tym roku. W perspektywie Norwida utrzymanie już będzie ogromnym sukcesem, a w perspektywie kolejnego sezonu też właśnie walka o tym, żeby być tym jednym z zespołów, które pozostaną na szczycie Plus Ligi, bo widać, że jest tutaj cały czas, tak jak wspominam, moda na siatkówkę i dla kogo robić tą siatkówkę, bo chętnie kibice pojawiają się na hali przy ulicy Żużlowej, a w perspektywie pozostałych klubów to ważne, żeby cały czas iść ten kroczek do przodu, żeby sobie stawiać te wyższe cele, a widać, że sport częstochowski pomimo pewnych kłopotów, tak jak wspominamy, infrastrukturalnych, czasami też finansowych, radzi sobie stosunkowo nieźle i dzięki temu mamy o czym rozmawiać z uśmiechami na twarzy.
No właśnie. Dziękuję ci bardzo za wizytę. Dawid Wygas, Dziennik Zachodni i Telewizja Orion.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Myślę, że w dobrych nastrojach kolejne rozmowy nasze o sporcie będą przebiegały. No i do, do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję bardzo.